Hej, z tej strony Asia z kanału Profil Taktyka. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o swoich doświadczeniach związanych z perłami księżniczki, ale w formie Q and A, czyli odpowiadając na Wasze pytania. Zapraszam. Na początku chciałabym jeszcze dodać, że wszystko, o czym będę tutaj mówiła, to są moje doświadczenia ponad czteroletnie w stosowaniu, systematycznym stosowaniu pereł księżniczki. Nie zastępują one jednak żadnej porady lekarskiej, więc jeżeli nie jesteś pewna co do stosowania pereł, co do ich skuteczności, co do ich zastosowania, to proszę skonsultuj się ze swoim lekarzem. Przechodzę do pytania pierwszego, które jest właśnie powiązane z tym, co mówiłam. Skąd dowiedziałaś się o perłach księżniczki? O perłach księżniczki dowiedziałam się właśnie od lekarza. Była to pani, której córka miała problemy natury ginekologicznej, bardzo podobne do moich problemów. Jeżeli chodzi o moje problemy, to krótko o nich opowiem. Ja borykałam się z nawracającymi infekcjami intymnymi, grzybiczymi, z zapaleniem pęcherza, które się bardzo często powtarzało. Miałam silne zapalenie przydatków, którego skutkiem były wodniaki obu jajowodów, a następnie miałam zrobioną laparoskopię, na której stwierdzono endometriozę drugiego stopnia ze zrostami z otrzewną. I opowiedziałam o tym właśnie o lekarce, z którą się kiedyś spotkałam, która poleciła mi perły księżniczki. Drugie pytanie bardzo mocno się też z tym wiąże, czy znasz lekarza, który poleca też perły? No to jest właśnie ten lekarz, o którym powiedziałam, pani mi je poleciła. Co sądzą o nich ginekolodzy? To są pytania, które ze sobą się łączą, więc postanowiłam je wszystkie razem przeczytać. Trudno mi powiedzieć, co sądzą na ten temat ginekolodzy jednoznacznie, ponieważ część wiadomości, które od Was otrzymuję, jest takie, że jak rozmawiacie z ginekologami swoimi, to jak najbardziej niektórzy mówią, że są ok i mówią, że śmiało można tych pereł używać. Natomiast niektórzy oburzają się ginekolodzy i mówią, że absolutnie nie, nie można tego używać. Także to jest odpowiedź na pytanie numer jeden. Za chwileczkę przechodzę do pytania numer dwa. Pytanie drugie. Od czego zacząć stosowanie pereł księżniczki? Rozpoczęłam stosowanie pereł księżniczki od wzmacniania odporności swojego organizmu. Zaczęłam pić y, świadomie wodę, czyli zaczęłam stosować japońską dietę wodną. Macie o tym nagrany odcinek na moim kanale YouTube. Druga rzecz, wzmacnianie odporności w sposób naturalny, czyli jeżeli nie mam alergii na produkty pszczele, to każdego dnia od poniedziałku do piątku piję pyłek pszczeli, używam propolisu czy też pierzgi, wzmacniam swoją odporność naturalnymi sposobami. Trzecią taką mega istotną moim zdaniem rzeczą jest to, żeby zadbać na początku o florę bakteryjną, czyli kiszonki, soki z kiszonek. To też jest u mnie na porządku dziennym. Codziennie piję soki z kiszonek. Jeżeli masz problemy z histaminą, to najprawdopodobniej będą wchodziły tutaj w grę probiotyki w formie tabletek, ale warto zadbać właśnie o swoją florę bakteryjną w szczególności. Jak często stosujesz perły? Czy używasz ich jednorazowo, czy w formie jakiejś kuracji? A więc tak, ja od samego początku przez pierwszy rok używałam jednej perły w miesiącu i nadal uważam, że jest to dla mnie wystarczająca ilość. Stosuję jedną perłę tydzień po miesiączce. Nie używałam nigdy, nie robiłam takiej kuracji, jak opisywane są czasami w internecie, czyli e, dziewczyny piszą, że aplikują jedną perłę, po trzech dobach ją wyciągają, aplikują kolejną i kolejną i kolejną. Jest w takim opakowaniu sześć pereł i stosują te sześć pereł jak gdyby jedna po drugiej. Nigdy tego nie praktykowałam, jestem fanką metody małych kroków i nadal uważam przez te ponad cztery lata, że jedna perła w miesiącu mi wystarcza. Czy to normalne, że krew podczas okresu zmieniła barwę na jaśniejszą i jest bardziej płynna, wodnista, nie tak gęsta jak przed używaniem pereł? E, tak, to możliwe, dlatego że e, nasz organizm poprzez miesiączkę się oczyszcza, więc jeżeli e, ta krew zmieniła swoją barwę na czystą, na krwistą i w tej krwi naszej menstruacyjnej nie mamy skrzepów, to to jest bardzo dobry objaw. Moja krew także przy miesiączce jest krwisto-czerwona i od kilku lat nie mam żadnych skrzepów podczas miesiączki, także to jest super. Czy perły mogą pomóc przy obfitych miesiączkach i skrzepach? Jak wtedy je stosować? Jeżeli chodzi o obfite miesiączki, o skrzepy, yy, miałam yy, coś takiego, więc znam to doskonale z autopsji. I yy, mówiąc o swoich doświadczeniach, powiem w ten sposób: warto zadbać o wątrobę. Mi pomogły yy, perły księżniczki, ale bardzo pomogła mi zmiana diety, zadbanie o oczyszczanie wątroby, zadbanie ogólnie o wątrobę, oczyszczanie swojego organizmu z toksyn, z pasożytów. To wszystko bardzo pomogło w tym, żeby moja miesiączka się uregulowała. Kiedyś moja miesiączka trwała siedem dni. Zaczynała się załóżmy w poniedziałek i w poniedziałek się kończyła. I powiem Wam, że moja miesiączka przez te siedem dni była cały czas taka sama. Czyli to nie było tak, jak w tej chwili mam, że mam dwa pierwsze dni, to jest taka połowa tej miesiączki, która kiedyś była, a później to już mogę używać wkładek, nie potrzebuję już podpasek. Kiedyś miałam taką miesiączkę, że po prostu, e, tak brzydko mówiąc, lało się ze mnie. I e, dzisiaj już wiem, że warto wówczas zadbać o wątrobę, o oczyszczanie organizmu z toksyn i z pasożytów.
Boję się, że zbyt mocno odwinę sznurek i perła utknie w środku, wewnątrz. A więc dziewczyny, pokazuję Wam, jak ja sprawdzam, czy sznurek prawidłowo jest odwinięty. Perła wygląda w ten sposób. Jest to malutka kulka wielkości mojego paznokcia. I teraz tak, jak ja sprawdzam, czy ten sznurek jest prawidłowo odwiązany i czy perła gdzieś tam nie wejdzie mi głębiej, ponieważ ten sznurek w momencie, kiedy już będę ją miała wewnątrz, pociągnę i on się oberwie. Odwijając sznurek kilka razy pociągam go, sprawdzając, czy wszystko jest ok i czy ta perła mocno trzyma się na tym sznurku, czy nic więcej się nie odwija. Także tak zawsze przed aplikacją kilka razy naprężam ten sznurek i sprawdzam, czy wszystko jest ok. Jeżeli nic się nie odwiązuje, aplikuję perłę i tak jak przy tamponach zostaje nam część tego sznurka na zewnątrz. Także w takim momencie, jak już to sprawdzę kilka razy, to nie mam żadnych obaw, że coś tam się stanie z tym sznurkiem. Jaką drogą wychodzą pasożyty, czy są martwe? Tak, pasożyty, które wypływają, są martwe. Nie wyobrażam sobie, żeby jeszcze skakały mi w majtkach. A tak poważnie mówiąc, ten pasożyt wypływa, jest martwy. Znajdziecie zdjęcia tych pasożytów w moim filmie na YouTube Efekty oczyszczania organizmu. Tam dałam kilka zdjęć, mam ich całą masę, w sensie całą masę, no na pewno ponad trzydzieści tych zdjęć zgromadziłam. Być może kiedyś napiszę na ten temat książkę, opiszę swoje przygody związane właśnie z tymi pasożytami, z perłami księżniczki. A więc tak, pasożyty są martwe, a jaką drogą są wydalane? Podczas sikania bezboleśnie wypływają po prostu z mojego wnętrza. Czy stosowałabyś perły w przypadku ciąży i karmienia piersią? Nie, ani w jednym, ani w drugim przypadku nie stosowałabym pereł. Jest to stan wyjątkowy i nie stosujemy takich ziół, także absolutnie nie. Czy znasz jakieś przeciwwskazania do stosowania pereł? Tak, wiem od bliskich mi koleżanek, że nadmierna suchość pochwy, miejsc intymnych bądź y, sytuacja, w której borykamy się z jakimś stanem zapalnym miejsc intymnych, gdzie mamy podrażnienia, nie są to odpowiednie rzeczy do tego, aby zacząć stosowanie pereł księżniczki, dlatego że one dosyć mocno złuszczają intensywnie śluzówkę macicy, co może powodować większe podrażnienia i pogłębić jak gdyby te podrażnienia, z którymi się borykamy, pogłębić tą suchość miejsc intymnych, także to są takie przypadki, w których ja nie użyłabym pereł księżniczki. No i oczywiście kolejna rzecz, każda z nas jest inna i warto też wiedzieć, że można mieć uczulenie na jakiś składnik pereł księżniczki. Dlatego też warto do wszystkiego podchodzić ostrożnie i na początku poczytać, zapoznać się dobrze z tematem. Czy perły księżniczki mogą powodować zanik miesiączki? E, nigdy się z tym nie spotkałam, z taką opinią. Sama przez te ponad cztery lata nigdy nie doświadczyłam czegoś takiego jak zanik miesiączki, używając systematycznie pereł księżniczki. E, mało tego, powiem, że zanim doszłam do tego, żeby używać pereł tydzień po miesiączce i używałam je przed miesiączką, to perła księżniczki powodowała to, że przyspieszała u mnie właśnie pojawianie się miesiączki. Jeżeli chodzi o zanik miesiączki, e, proponowałabym zainteresować się stanem swojej wątroby. Czy perły księżniczki nie sprawiają dyskomfortu? E, każda z nas zupełnie ma inne na pewno odczucia. To, co ja mogę o swoich powiedzieć, to to, że czuję czasami, aplikując perłę księżniczki, delikatne szczypanie, mrowienie, takie delikatne pieczenie, ale nigdy w moim przypadku nie było to nic bolesnego, nieprzyjemnego, nic, co spowodowało mi jakieś takie niefajne doznania. Także w moim przypadku nie sprawiają one jakiegoś takiego dyskomfortu, który by mi przeszkadzał. Czy wystąpiło kiedyś u Ciebie uczulenie na perły księżniczki? Nie, nigdy nie miałam uczulenia na perły księżniczki. Ja ogólnie nie pamiętam, żebym miała w swoim życiu na cokolwiek uczulenie, ale to, co uważam, bardzo dużo mi dało przed użyciem pereł księżniczki, to to przygotowanie organizmu, czyli e, picie według japońskiej diety wodnej, wprowadzenie to w życie, zmiana diety. Ja wyrzuciłam ze swojej diety nabiał taki kupowany w sklepie, wyrzuciłam pszenicę, do dzisiaj nie jemy pszenicy. Wyrzuciłam nadmiar cukru. Oczywiście nie wyrzuciłam go do zera, bo jestem uzależniona od cukru, ale bardzo mocno go ograniczyłam. Co jeszcze zmieniłam? Wprowadziłam systematyczne picie witaminy C z dzikiej róży. Dzięki temu też bardzo fajnie skorzystała na tym moja skóra, bo witamina C bierze udział w syntezie kolagenu. Także kolagen i witamina C, super połączenie. Także to przygotowanie organizmu mm, pozwoliło mi e, też, myślę, łagodnie przejść używanie tych pereł. Nic mnie nie bolało, nic mnie nie piekło. E, Wprowadziłam wcześniej też właśnie systematycznie picie soku z kiszonek. E, To przygotowało też moją całą florę bakteryjną. E, Także Nigdy nie miałam uczulenia na nic i też nie mam uczulenia na perły księżniczki. Link do sklepu, w którym kupuję perły księżniczki, znajduje się pod filmem. Tam również jest hasło do dziesięcioprocentowej zniżki. I cóż, to wszystko, jeżeli chodzi o odpowiedzi na dzisiejsze pytania. Pytań jest jeszcze sporo, więc z pewnością pojawi się jeden lub dwa filmy na temat pereł księżniczki. Jeżeli film Ci się podobał, to bardzo proszę, zostaw kciuk w górę, kliknij w dzwoneczek i zasubskrybuj mój kanał, żebyśmy byli na bieżąco. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę, życzę Ci pięknego dnia.